Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym materiale z gry Skyrim. Generalnie widzowie, jeszcze na wstępie wam e, powiem, że zachęcam was do subskrypcji kanału bądź łapki w górę lub komentarza pod materiałem. Mi to bardzo pomaga.
Witaj, przywoływaczu.
Was serio to nic nie kosztuje. Możecie małym ruchem faktycznie mnie wspomóc. Mm, ale wracając do, do gry i rozgrywki, no to my robimy, widzowie, questa dla Jarla Markartu, że mamy jakby znaleźć yy, tarczę, więc yy, spoko. Myślę, że jeszcze jak coś tam poszukamy, jakieś questy inne ogarniemy, to możemy zostać faktycznie już tym tanem Markartu. Byłoby ok, nie powiem. Oho. Co on taki tank jest? Mi się wydaje, że my tu raczej byliśmy wcześniej. Ale trudno, no. Użyjemy sobie wydarcie duszy. Jak on taki mocny, to tutaj by zadziałało... Myślę, że na takich właśnie ciałach to by mogłoby zadziałać mm, martwy sługa. Chociaż taki tak najlepiej to na wampirach zrobić.
Uwielbiam dobrą walkę.
Pięknie. Ładnie. Nie, ten koń to pcha się w gips, widzowie. Nie wiem. Ale ja bym go nie chciał tego konia. Zobaczcie, co on robi, a nie? To jest nieśmieszny żart i jak on dużo pomaga, nie? No przypominam, to jest tylko tysiąc... No my tego dostaliśmy od mrocznego, z wątku Mrocznego Bractwa, nie? Ale pomyślcie, że kupujecie sobie konia, tam chyba tysiąc dajecie i... Oho.
Co wam... No, ta. W sumie jestem po stronie tych obrońców świtu, to nic dziwnego, że takie rzeczy się dzieją. Pan nocy. Jakie to jest tanki? Co jest? Wiecie co? Zróbmy tak. Magia. Niech się już ten wampir uspokoi, bo mnie serio denerwuje. No i ciekawe, czy wydarcie duszy zadziała. Okej. O, wskrzesza. Ale martwy sługa nie działa na nich, z tego co pamiętam. Ale to śmieszne, że możemy przez chwilę mieć e, dzięki krzykowi bardzo silnego mm, followersa. No w sumie to jest summon, no nie? No. Ale takiego summona da się mieć yy, właściwie martwym sługą. Ale takiego wampirzego lorda ogarnąć. Chociaż byłoby spoko, co myślicie, widzowie. Tylko teraz pytanie, tak się yy, odnieść. Bo ja wiem, że można im wsunąć yy, do ekwipunku armor, nie? No i teraz pytanie, czy jak ja ogarnę sobie jakby rzeczy te wampirze i wrzucę do wampira, którego będę chciał wskrzesić y, martwym sługą, czyli tym czarem mistrzowskim y, przywołania, y, magii przywołania, to jestem ciekaw, czy oni założą, jeśli te, nie wiem, wampirze zbroje, które ja zenchantuję im i zupgrade'uję. Jestem bardzo ciekaw, bo wiem, że broń biorą i ja na przykład wampirzemu lordowi pamiętam, że wrzuciłem rozdzieracz chłodu i no kosił jak zły, no nie? Więc y, to było spoko, ale oni potrzebują na pewno jakiegoś y, wzmocnienia z ekwipunków, mm, więc to byłoby spoko, nie? Czekajcie, dajmy sobie czekanie. Dobra.
No tam musimy iść. Okej, to bliziutko. Możemy się wyleczyć i użyć krzyku. Mm, trąba powietrzna. Ha. Proste życie, jak się ma dużo H P. No chyba wrogowie u góry. O, psianka. Warto zebrać. Kurde, ta magia przemiany strasznie manożerna jest. Oho. Co jest? Jak się rzucił na mnie. O. Mamy te. Skazanym na śmierć chyba zrzucę te dzbaneczki. A, tamtego nie trafię. Okej. Tak możemy zrobić. Lodowa postać by się przydała. Może nam uratować cztery litery. I teraz tak. Wyciszenie. I lecimy. Oho. Fajna jaskinia. Jeszcze czasy, w których Bethesda robiła ręcznie robione mm, lokacje, nie? Chociaż w niektórych miejscach oni używali kopiuj wklej, tak trochę. I doklejali coś innego. No. A, papa. Papa. Czemu ten szabrownik taki tanki? No i pięknie. A mam pytanie, widzowie. Zdarzyło wam się nosić te, te łaszki tych renegatów?
No bo tak, no nie wiem, no. Chyba to nie jest wybór y, dobry. Niby to jest armor lekki, ale no tragicznie to wygląda, nie? Ich jakby te rzeczy. Już chyba futrzany armor y, lepiej wygląda. Może i ma pewnie mniej defa, ale lepszy wygląd ma. I nie, tak na logikę, że bardziej wydaje się, że może być bardziej wytrzymały, nie? Bo to co oni mają, to takie jakieś śmieszne łachy, nie? Papa.
I już? Tylko na...
Ała.
Nie dasz mi wiary!
I co tam? Masz manę? Chyba nie. Chyba... Co ci się tam, szamanie, stało? Many chyba nie masz, co? Many chyba brakło. Ten miecz śmiesznie wygląda, nie? Też nigdy go nie używałem. Nie, nie zdarzyło mi się. Coś muszę wyrzucić. No nie. Możemy iść dalej. Hmm. No ale nikogo tu nie ma. Idziemy dalej. Ale miejsce spoko.
Co to było?
Oho.
Słyszysz to?
Co po drugiej stronie jest? O! Płaszczyk z... odpalił. I wyciszenie.
Co to było?
I co, oni to otworzą? Czy nie?
To już koniec!
Bo dźwignia jest po mojej stronie, oni mają dźwignię? Ja nie pamiętam, czy tu jest jakaś dźwignia po ich stronie. Chyba powinna być. A. Chyba J'zargo może wykryli, a nie mnie. Zróbmy coś takiego. Runa mrozu.
Zapłacisz za to!
Oni tu przyjdą?
Tylko na tyle cię stać?
Ała. Ha! Łatwo.
Pokaż, co potrafisz! Suchy!
Wow, wow. Jaki świr. Nieźle przeskalowany chłop. Nieźle, nieźle. Widzowie. Wow, wow, wow. Co jest? No właśnie widzę, że cię nie pokonam. Ale mam pomysł. I całkiem sprytny chyba. Chodź, chodź, chodź. O, powiedzmy, że coś ci to zawdało. Z nim mamy święty spokój. Mamy tutaj kogoś? O, chyba szaman. Widzę szamana chyba. Ha! Ale śmieszne. Przez dziurę w deskach. Ha! Ale pech, szamanie. Jaki pech. No i co? Nie ma cię, szamanie. Nie ma. Łatwo z tobą. Ametyst. Kostur. To nam niepotrzebne. Aha. Ładnie. A możemy tutaj zrzucić. Hmm. Jednak się nie udało. Dobra. Chodźmy dalej. O! Nie macie wrażenia, że ten y, sztylet szklany jest taki jakiś... Mm, ma design y, bardzo śliczny jest, nie? Ale taki masywny jest, taki... Czuć, że jest gruby taki, nie? Bardzo ma masywny sztylet taki. Według mnie. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie zawsze, jak patrzycie na ten sztylet szklany. Bo już takiej y, dysproporcji w broni nie czuć, jak macie powiedzmy miecz, nie? Tutaj aż tak tego nie czuć, nie? Ale na rękojeści widać, że jest taki, no, yy, ma lepsze powiedzmy design tutaj, no nie? Tak i tak. Ciekawe, czy kilka osób robiło te designy do, do broni, czy, yy, czy jedna osoba dłubała przy tym? Zawsze śmieszna ciekawostka jest, jak tam macie chyba Batman Arkham, to peleryna Papa Wiedźmo Kruku. Nie wiem, chyba można było je otworzyć. Mniejsza. <laughs> Już się tego nie dowiemy, widzowie. Już nie będę wczytywał. Się nie dowiem. Okej. Środek? Nie. Nie. Aha. A myślałem, że środek to nie jest. Tylko może prawo. O. Papa, szamanie, papa. Okej. Tu coś mamy. Co to jest? O, mniejsze. Chodźmy dalej. Dobra, dajmy sobie iluzję. Nie ma co. No spokojnie. Pa, pa, pa. Nikogo tu nie ma. O, ktoś tutaj zbiera surowce. A szepty sobie może dajmy. W tym kierunku musimy iść, okej. Okay. No spokojnie. Co to jest? Jakiś...
Jest tam kto?
Niepotrzebnie wstałem.
Ha! Mam cię!
Oho. Chyba papa. Jakiś lab. Trucizna. Paraliż. No nawet motylka mieli. Biedny motylek. Ruda rtęci. To możemy wydobyć. No będziemy, tu mamy ten kilof. Okej, fajnie. Teraz dajmy sobie iluzja, wyciszenie. I lećmy dalej. No, trochę słabo. Słabo. Oho.
Na więcej cię nie stać?
No nie lecz się.
Jest tam kto?
Uff. Ale hita dostałem.
Czemu nie chcesz?
Papa wiedźmo kruku. No, wydarcie duszy można zrobić.
Ri Fasol!
Wstawaj i wal! Kulą ognia. Dajesz, wiedźmo kruku. Ty! O, chyba nie kontaktuje. To dziwny ten wiedźmokruk. Mniejsza. Mm, transmutacja się przyda. A nie mam nic. Nie, tutaj nie ma nic. Tutaj było to przejście, którym moglibyśmy iść. A, i tu jest takie przejście bokiem. Skrzyneczka. Szklane strzały. Złoto. Złoto. Potki. Okej. Ciekawe.
Nic nie ma więcej. No bo to lecimy dalej. Wiedźmokruk. Możemy przeczytać tę książkę. O, pięknie. Kurde. Sporo stron miała. Okej. Mięso, klejnot, dusz. No spoko. Tarcza. Okej. Dydyryczna buława. No, ma śmieszny design. Nie wiem. Macie też tak, że jak mm, szczyt tutaj, ta ozdoba yy, w taki sposób ułożona, to kojarzy wam się z jedną rzeczą, bo mi chyba też, yy, jak myślimy podobnie, wieża Saurona. No nie? No, wieża Saurona. Też y, większość tych jakby wież z tego, mm, z gry Shadow of Mordor. Mm, tam chyba Cień Wojny. To też y, jak się tam zmieniało chyba te posterunki, dawało się chyba y, orka, który jest, ma domenę chyba mroku. No to on miał zawsze ten y, takie ozdoby, nie? Nawiązujące do wieży Saurona. Okej. Bo ta pałka to śmiesznie wygląda. Jakby, nie wiem, czy tylko ja tak mam, że mi się daedryczne bronie to tak nie za bardzo podobają? Ta pałka to na pewno. Jak już, to miecz mi się podoba na przykład. No, miecz jest nawet okej. Ma design fajny. Miecz jednoręczny. Okej. Książka kolejna. Tu jest jakieś przejście. Okej. Tu jest jakieś inne wyjście. A tu co mamy? Cela to jest jakaś, z tego co widzę. Smutne, bardzo smutne, jeśli tu faktycznie ktoś był więziony. No to nie wesoło, nie? Okej, nic tu więcej nie mamy.
No i wszystko. Możemy wracać na spokojnie, sobie skoczyć już mm, pod gród. Ale pogadamy z Jarlem i ogarniemy jakiś inny quest w następnym materiale. Dajcie znać, czy wam się podobało. Ja, mu-, ja muszę pamiętać, żeby non-stop magię przemiany spamować, bo będzie potem lipa. Że będę potem płakał, że nie mam zlevelowanej tej magii. Wiem, mogę paraliżem bardzo łatwo nastakować magię przemiany na mistrza, ale no nie chcę aż tak, nie wiem, tryhardować, no nie? Na spokojnie. No nic. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę bądź komentarz pod materiałem, będzie mi bardzo miło. A my widzimy się w następnym materiale i będziemy robić więcej questów dla Markartu i może nam się już uda ogarnąć bycia tanem w tym mieście. No nic, na razie, cześć!